Cześć, siemanko, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić fajną broń, broń biurową z normalnego długopisu. Najpierw rozkręcacie cały długopis i zostaje wam później taki normalny taki wkład jakby. I do tego, tego wkładu plasticzku przykrę, przyklejacie taśmą klejącą, jaką norm, taką normalną taśmą klejącą, przykręcacie, tak, przyklejacie taką gumeczkę. Później z tego długopisu zostaje wam taki normalny wkład. O. Wkładacie go tutaj do tej dziurki i zaraz wam pokażę, jak to fajnie strzela. Mamy już to gotowe. Gumeczkę naciągamy na ten wkład. Naciągamy gumkę. Naciągamy gumkę. Jak już dobrze naciągniemy, to puszczamy. Mówię wam, to wychodzi w stu procentach, jeżeli się postaracie i, dobrze, i w końcu wam to dobrze wyjdzie. Cześć!